Już po ceremonii ważenia moim kolejnym gościem jest Kamil Krzewina, który jutro obiecuje, że ściągnie na swoją halę, na swoją walkę same tłumy. Fanki będą krzyczały, podobno już jest cała ceremonia przygotowania. Tak będzie czy nie?
Witam wszystkich serdecznie. Oczywiście tak będzie, biletów poszło multum. Cała nasza trybuna będzie praktycznie, mam nadzieję, że zape- zapełniona tylko moimi kibicami. Będzie głośne pierdyknięcie, że tak powiem. Nie będziemy tutaj e, wulgaryzmu używać, ale będzie naprawdę mocno. Chłopaki się przygotują w stu procentach. Na pewno przygotują się lepiej niż ja.
<laughs> Ale coś powiedzieć, że idziesz do walki bez formy, czy co?
Nie, nie, nie. Chłopaki już widzę, że zaczynają wokół mnie taka się, że tak powiem, już grono takich ścisłych fanów się robi, którzy jeżdżą już nawet i daleko. Także już widzę, że z walki na walkę mają coraz to lepsze pomysły i oni trenują przygotowania t- trybuny, a ja trenuję przygotowania do walki. No, jestem głodny.
Nie, no coś pięknego, nie?
Jestem głodny zwycięstwa, jutro robię swoją szybką robotę i wracam się bawić z nimi do rana.
Więc nawet nie pytam o nastawienia nie przeciwnika, bo to wszystko już zostało powiedziane, moi drodzy. Więc widzimy się jutro na tym wielkim show. Więc tylko po zwycięstwo, nie?
Dziękuję, dziękuję. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, zapraszam do oglądania The Warriors M M A.
A je. Moi drodzy, ze mną e, dwie wielkie persony sportów M M A, walki boksowych, wszystkiego mieszanych. Moi drodzy, najpierw zacznę od trenera Kamila Jenela. Jak przygotowany zawodnik na jutro? Jest forma?
zero trzydzieści dwa produkcje, kurwa.
A je!
On jest tak przygotowany, że kurwa, ja nie wiem, czy jak on nie, nie wejdzie mu w nogi, to się cało kurwa klatka nie wywróci, hopie. Ja pierdolę, człowieku.
Trenerze, ale była, była taktyka specjalna czy nie? Czy to jest żywioł jutro?
Nie no, jaki żywioł? Jest wyćwiczony, to musi robić to, co my założyli, a żywioł to będzie po walce. Mo Magdalena, piękna kobieta, coś tam na pewno do tego jeszcze zażyje wieczorem, także to będzie prawdziwy żywioł.
A yeah!
Kamil wtedy mnie chce, chce mnie poczęstować jakimś miodem specyficznym, żeby było e, le, lepsze tak zwane peklowanie.
Tak, nektar.
To jest, peklowanie to jest e, hasło z jeden Fight Club, także wtajemniczy nie wiedzą, o co się rozchodzi, ale nie wszyscy muszą, nie wszyscy muszą w to być wtajemniczeni, reszta, tak?
Ale jak mam tą okazję teraz, że mamy was obu przy kamerą, trenerze, rozwijmy te wątpliwości, bo ostatnio z Mateuszem o tym rozmawiałem, czy peklowanie przed walką jest wskazane, czy nie? No bo ostatnio się kłóciliśmy, nie pamiętasz? Czy jest, czy nie?
Tak, tak.
Jest, czy nie?
E, według mnie jest skazane. Jest skazanie siedem razy dziennie. Po peklowaniu zawsze lepiej się żyje, jest otwarty umysł. Opie, normalnie, kurwa, ja jak chodzę, to mnie nawet kolana nie bolą.
No. To tam także peklowanie to sens życia. To także...
Tak, ale jak zapeklujesz za dużo, to nie będzie właśnie brakowało teścia?
I pamiętaj, peklowanie to jest siedemdziesiąt procent związku, bo reszta zawsze o dogodosz.
No. I to nie, to nie jest seks, to jest kunszt. To jest kunszt. Peklowanie to jest kunszt, to jest sztuka.
Więc nasi młodsi odbiorcy już wiecie, jak to się robi, jak te związki przetrwały tyle lat. Dzięki, dzięki śliczne i co, widzimy się jutro.
Widzimy się jutro, pozdrawiamy i zapraszamy.
<laughs> Drodzy Państwo, już po ceremonii ważenia jest ze mną Mateusz Kowalski.
Siemanko, siemanko.
Powiedz mi, wiem, że ostatni pojedynek nie poszedł po twojej myśli, szybka, szybkie K O, nie tak miało być, kontuzja kolana, nazwijmy tak, nazwijmy, dzisiaj wielki, jutro wielki rewanż.
Wiesz, no kontuzja kolana, no mocne kopnięcia były, no znaczy nie kolana, tylko staw skokowy strzelił.
Mhm.
No zrobimy jutro, chcemy rewanż, zobaczymy, jak to będzie, no wyjdzie lepszy, nie? Wygra lepszy, tak?
Dobra, powiedz, powiedz mi, że jak jutro wygrasz, to będzie jeden do jednego, czy możemy spodziewać się walki numer trzy wtedy?
Oczywiście.
I to padło na teraz na naszej antenie, moi drodzy. E, taktyka na jutro jaka specjalna jest na Denisa?
Wiesz co, nie, no robimy show, robimy dobrą walkę, wchodzimy i napierdalamy się i tyle, nie?
Czyli po swojemu.
Tak, nie ma żadnej taktyki, robimy to po swojemu.
No i fajnie, widzimy się jutro, dzięki serdeczne.
Dzięki.
E, drodzy Państwo, jest ze mną bohater jutrzejszej walki wieczoru, sam Denis Flinston Górniak. Przed chwilą rozmawiałem z swoim oponentem i mówi, że jak jutro z tobą wygra, to da ci walkę numer trzy. Co to ty myślisz?
E, Ja myślę, bo mój przeciwnik ma walkę podobno za tydzień, wczoraj ogłosili.
Aha.
E, także myślę, że on nawet za tydzień nie wystartuje.
Czyli mówisz, że nie ma takiej szansy, żeby ta walka numer trzy się odbyła.
E, tak jak, tak jak zawsze, ja wchodzę, robię swoją robotę i czy to jest znajomy, czy kolega, jeśli ktoś wychodzi ze mną e, do klatki bądź ringu, musi być świadomy, że ja robię swoją robotę, czyli idę po wygraną.
Dobra, Denis, jak już masz takie, takie nastawienie, że tylko wygrana, to powiedz mi, czy powalczysz trochę dłużej niż jedną rundę?
E, ogólnie mogę tutaj powiedzieć, że będę starał się nie kopać i chciałbym dać dłuższą walkę przede wszystkim i pokazać też, że jestem dobry w, róż- w innych dyscyplinie niż sam boks.
Dobra, powiedz mi, czy, ty, czy sama tradycja będzie taka sama jak zawsze, że od ciebie jutro jest cały autokar, autokar fanów jak zawsze?
No myślę, że jutro będzie około sześćdziesiąt siedemdziesiąt ludzi ode mnie, także standardowo.
No to co, no to co, widzimy się jutro, zobaczymy, jak, który scenariusz się ziści. Byku, powodzenia i widzimy się jutro. Hej! E, drodzy Państwo, ze mną wielki włodarz jutrzejszej gali The Warriors, Patryk. Czy wszystko zapięte na ostatni guzik?
Witam wszystkich. No jeśli chodzi o organizację gali, no to powiedzmy, że dopięte na ostatni guzik. Mamy nadzieję, że nic nie wydarzy się, czego byśmy nie chcieli do jutra. No i tyle, no. Skupiamy się teraz na pracy, skupiamy się teraz na tym, żeby chłopaki wypoczywali, żeby zorganizować wszystko na hali, no i żeby dać Państwu naprawdę dobre show.
Widziałem, że karta, karta naprawdę jest solidna i masz kozak takich, wiesz, underdogów i masz kozaków z górnej półki, którzy mają doświadczenie. Czy spodziewasz się jutro jakichś specjalnych niespodzianek?
No jeśli chodzi o kartę walk, no to staraliśmy się z Damianem właśnie dobrać tak, żeby naprawdę stricte sportowo to było mega dobrze zorganizowane, żeby to nie było w postaci jakiegoś freak fightu i tak dalej.
Mhm.
No są zawodnicy, którzy gdzieś tam są znani w Polsce, w Europie nawet niektórzy. Są też zawodnicy, którzy są takimi underdogami. No i co, no wszystko, to jest M M A, także ciężko jest gdzieś tam zakładać, że ktoś będzie faworytem, jeśli, no, jeśli walczą w M M A, tak? <laughs>
Nie będę pytał też, wiesz, co ciekawego nas czeka jutro, bo proszę Państwa, trzeba zobaczyć, przyjść, obejrzeć na pay-per-view. Nie będziemy tego zdradzali, ale pytanie takie bardzo myślę ważne, czy będzie numer dwa gali, czy to jest jedynka i kończycie ten projekt?
No jeśli chodzi o organizację, no to to jest nasze tak jakby marzenie. No i chcemy zrobić coś takiego, no jeżeli nam wyjdzie, jeżeli się nie sparzymy, no dwa razy w roku, zobaczymy, no może się uda. Na razie skupiamy się na tym, żeby tą pierwszą edycję zrobić jak najlepiej umiemy. Staramy się, dokładamy wszelkich starań. Naprawdę kosztuje nas to dużo poświęcenia czasu i nerwów. Ktoś, kto organizuje galę, wie, no wie jak, jak to wszystko wygląda. Także no nie możemy powiedzieć, że na pewno będzie druga edycja, bo nie wiadomo, czy się nie sparzymy, ale gdzieś tam w planach chcielibyśmy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno nie będą Państwo żałowali, jeżeli jutro będziecie oglądać na żywo bądź w systemie pay-per-view, bo będzie co oglądać. Naprawdę będzie kawał fajnego M M A.
Moi drodzy, moim Państwa gościem był Patryk Sitoń, wielki włodarz jutrzejszej gali. Dzięki serdeczne. Widzimy się jutro.
Do zobaczenia.